Siemanko widzowie, z tej strony Miłośnik Kolejnictwa. A dzisiaj wrzucam mój pierwszy film, taki w miarę sensowny film. Będzie to film z przejazdem E U zero siedem trzysta sześćdziesiąt cztery. Mam tutaj podniesiony pantograf. Jest, no, będzie on już normalnie, bo nie mam sterowania cyfrowego, tylko taki o analogowy. Będzie on jechał ze składem osobowym trzech wagonów po takim e, okrągłym, a po takim okrągłym torze tutaj. No i sobie pojedziemy. Więc tutaj odpalam teraz moc i zaczyna ruszać. Światełka mu się świecą i z przodu, jak i z tyłu. No i właśnie tak sobie tak wygląda, jak jedzie. Mogą wystąpić małe komplikacje podczas e, nagrywania tego odcinka, gdyż ponieważ coś jest nie tak z torami, które mam, więc wagony mogą w pewnym momencie się po prostu odczepić. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Dobra, teraz będzie zatrzymanie na stacji. I w tym momencie pójdę poprawić. Dobra, tory poprawione. Pociąg sobie stoi na swojej stacji. Załóż, załóżmy stacji. Teraz odjazd będzie odjazd. O. Ten model został kupiony przeze mnie około, nie wiem, z trzy tygodnie temu, więc jest on w miarę nowy. Tak jak mówiłem, jest to lokomotywa E U zero siedem trzysta sześćdziesiąt cztery ze składem osobowym składającym się z trzech wagonów. Ma on dekoder dźwięku, lecz nie mam sterowania cyfrowego, dlatego posługuję się sterowaniem analogowym.
O. Tak się właśnie prezentuje mój E U zero siedem razem ze składem. I zaraz zrobię sobie jeszcze skład, odczepię skład osobowy i doczepię mu skład towarowy. Więc poczekajcie na chwilę, ja zaraz... Dobra, ja już jestem. A teraz zrobimy sobie udawane manewry, bo niestety nie zaświecę odpowiedniego światła do manewru, bo nie mówię, tak jak mówię, nie mam dekodera, ale możemy zrobić takie właśnie udawane manewry lokomotywą E U zero siedem. No, w tym momencie już na torach postawiłem cztery wagony towarowe bez cysty, bez cystern, które też mam, ale gdzieś tam położone. Tutaj tylko. No i dobra, teraz do tyłu. Świecą mu się czerwone. Wjedzie sobie tutaj na ten tor boczny, o tutaj z boku. Dobra, już. Teraz ja go rozepnę. Czekajcie, ja to zrobię i dobra. Wagon odpięty. Więc teraz yy, podjeżdżamy do przodu. Tutaj. Teraz zmieniamy zwrotnicę. I teraz do tyłu. Nie podjeżdżamy powoli pod skład towarowy. Chyba się wczepił. Chociaż nie, zobaczę za chwilę. Nie, nie wczepił się, więc ja go tutaj wczepię. Dobra, już wczepiłem. Więc teraz sobie idziemy do naszego. Tutaj sobie idziemy, słyszymy sobie do przodu i nic się nie stało. A, dobra. Muszę przekręcić na północ. No, już zaczyna sobie jechać. Skład towarowy. Ja tutaj tylko przejdę z większego kadru. Dobra, już jestem. I tak się właśnie prezentuje ten lokomotywa E U zero siedem ze składem towarowym.
A dobra, i zatrzymanie. No. Teraz podjedziemy sobie do lokomotywy. Dajcie mi chwilę, ja to wszystko posprzątam. I zrobimy sobie ogólną ocenę tej lokomotywy. Ja już jestem. Teraz tak, samą lokomotywę. Teraz zdejmiemy z torów. I pod względem jej wykonania jest wykonana bardzo dobrze. Ma zachowane najmniejsze detale, jak na przykład tu tabliczki ostrzegawcze, gdzie pod lupą można zauważyć <laughs> nawet jest napis uwaga. Ma tutaj podnoszące się, opuszczające pantografy. Oczywiście samemu trzeba je podnosić i opuszczać, ale działają. Ma jak w prawdziwym kolory umalowane, prawdziwe umalowanie. Tutaj właśnie tak ładnie wystające tabliczki P K P oraz E U zero siedem sześćset trzysta sześćdziesiąt cztery. Z przodu, o, z przodu prezentuje się tak. Wszystkie światła się palą, jeździ bardzo dobrze. No i w tym odcinku to będzie tyle. Jeśli odcinek się spodobał, zostaw sobie subskrypcję i lajka. No i niedługo zrobię odcinek z makiety kolejowej już robionej przez ileś tam czasu. Chyba na to trzymajcie się widzowie i wszystkiego tam dobrego.